To jest mój plan. Zastanów się, co ty źle zrobiłeś. To znaczy? Gdzie leży twoja wina? Najpierw Mauro, teraz to... W pewnym sensie sama się o to prosisz. Nie dam sobie w kaszę dmuchać. Nie zamierzam przejść przez życie niezauważona, jak ty. To źle, że unikam problemów? Życie to wieczne potyczki, a sytuacja lubi się komplikować. Musisz rozmówić się z tym chłopakiem. W ten sposób bym go ostrzegła. Niech wie, że się go nie boisz. Skoro miał odwagę wyrzucić cię z łodzi. Ty możesz mu przyłożyć. Kiedy będę sławna, zostaniesz szefem mojej ochrony. Zgoda. Zmęczyłaś się? Oni nie są źli. Czasem gorzej być idiotą niż złym człowiekiem. To moi przyjaciele. Mówię prawdę. Nie będę cię okłamywał. Lubię ich. Wiem i uszanuję to. Choć nie przepadam za nimi Nie proś, żebym się z nimi spotykał Co do Roberty, chyba mają rację Odkąd się pojawiła, wszystkim działa na nerwy Może anonimy to jej sprawka? Nie sądzę Niezależnie od tego, uważam, że Diego źle postąpił Oskarżając ją? Wrzucając do jeziora. Co? Niemożliwe. Ten chłopak jest niebezpieczny. Sama zdecyduj, czy chcesz się z nimi spotykać. Nie licz, że coś na tym zyskasz. Nie wierzę. Jesteś pewien? Do mnie nikt nie podaje. Czas. Chodź, brakuje nam zawodnika. A nie umiem grać. To tylko zabawa. Zobacz, gdzie lupę. Nie widzę tego cwaniaczka. Gdzie się podział? Skąd mam wiedzieć? Na razie. Nigdy do mnie nie podaje. Czas, proszę o czas. Pospiesz się. To gradzi kusów. Muszę poprawić włosy. Nie odchodzisz, zostaniemy bez gracza.

Zapomniałem o czymś. Zaraz wracam. Nie uwierzycie. Muszę Wam to powiedzieć. Diego wepchnął Robertę do jeziora. Dlatego chciał płynąć na tej samej łodzi. Ona sobie na to zasłużyła. Diego przesadził. Mogła utonąć. Wiem o tym od Miguela. Poważna sprawa. Druga połowa. Później porozmawiamy z Diego. Ale teraz wracamy do gry. Dołączysz do nas? Nie wiem. Już jesteśmy. Gdzie on się schował? Mam ochotę mu przyłożyć. Co tu robisz? Miałaś rację. Diego zrobił to specjalnie. Widzisz? Wcale nie jest święty. To śmieć. Dokąd idziesz? Szukać go. Nie daruję. Zostań. Ja się go boję. A ja nie. Tym bardziej takiego kretyna. Poczekaj! Chciałem przyjechać z Mabel i Diego, ale coś mi wypadło. Kiedy przyjadę do Londynu, porozmawiamy. Pozdrów, brata. I jak dzieci? Niezadowolone, że odwołałem wyjazd do Londynu. Nie tęskniesz za nimi, od kiedy się tym przejmujesz? Spędzam z nimi tak mało czasu. Może zrobimy Diego wizytę niespodziankę? Przypominam, że on ma karę. To też mój syn. Teraz się o niego martwisz. Diego zawsze będzie moim dzieckiem, chociaż. Jeśli chcemy, by wyszedł na ludzi, musimy go krótko trzymać. Nie pozwolę, by jakiś bustamanty okazał się słabeuszem. Co tu robisz, Pilar? Zaczynamy drugą połowę meczu. Chodź. Co robisz? Oddaj ją. Dałem za nią 15 tysięcy peso. Podpisał mi ją John Santana. Jestem warta ponad milion, a ty wrzuciłeś mnie do jeziora. To był wypadek. Proszę. Błagam cię. Oddaj mi ją. Do tyłu. Nie wrzucaj. Wyznaj prawdę. Wepchnąłeś mnie?

Co ty sobie myślisz? Nie boję się ciebie. Przekonamy się. Mógłbym rzucić cię teraz do wody. Poślizgnęłaś się, wpadłaś, a że nie umiesz pływać? Wszyscy uznają to za wypadek. Mówię do ciebie. Boisz się? Boisz. Trzeba było nie zadzierać z kimś, kto ma władzę. Jesteś tylko kiepską imitacją swojego ojca. To on ma władzę, ty jesteś nikim. Dobrze wiem, że to ty piszesz te anonimy. Nie chciałbym być teraz w twojej skórze. Dlaczego? Nie lubię wrócić sobie rąk, ale znam ludzi, którzy za drobną sumę są gotowi na wszystko.